Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu Zagłębie Sosnowiec Chrobry Głogów. Jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Artur Skowronek. Bardzo proszę, trenerze, o podsumowanie spotkania.
No zły jestem. Zły jestem jak całe nasze środowisko, jak kibice, piłkarze, wy dziennikarze, którzy są blisko drużyny, bo to jest siódma kolejka. Trzeci mecz, gdzie układamy spotkanie przeciwnikowi. Najważniejsze w życiu jest to, żeby nie popełniać tych samych błędów, a my to robimy i to jest wkurzające, dlatego sporo emocji, ale rozumiem dlatego kibiców pod względem po prostu wyniku. Natomiast drużyna jest dobrze przygotowana do sezonu. Kolejny mecz pokazuje to, że potrafi zasuwać w niedowadze. Druga połowa była no taka, gdzie tworzyliśmy sobie sytuację, po prostu musi to wpadać. Dzisiaj ta piłka nie wpadła i daliśmy znowu życie przeciwnikowi w bardzo prosty sposób, tracąc przede wszystkim tą pierwszą bramkę. To jest gra błędów. Normalna sprawa, że bez błędów w piłce nie ma goli, ale wkurza mnie to, że nie wyciągamy wniosku. Natomiast z drugiej strony bardzo doceniam zaangażowanie piłkarzy i dążenie do tego, żeby tutaj zostały punkty. I tutaj na pewno nikomu nie można odmówić podejścia w tak trudnej sytuacji do tego, żeby to odwrócić. I szkoda, bo nawet setki mamy i w innych nastrojach po prostu byśmy rozmawiali na temat wszystkiego. Dziękuję kibicom, którzy dali nam energię. Dali nam energię nie tylko po karnym, ale generalnie kibice czuli to samo, co my z perspektywy boiska, wszystkie piłkarze co czuli z perspektywy boiska, że tu można po prostu ten mecz wygrać i z takim nastawieniem piłkarze pracowali na meczu do ostatniej minuty. Dzisiaj nie dało nam to punktów i wiem, że możemy jeszcze dużo tutaj o tym gadać, ale to nie ma sensu. My możemy odpowiedzieć tylko wygrywając mecz z Puszczą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania?
I czy ma pan jakieś duże pretensje do Filipa Borowskiego? No bo trzeba przyznać, że ta akcja jego była bardzo bezmyślna, bo nawet gdyby Michał Gliwa tej piłki nie złapał, to jeszcze była szansa grać praktycznie 60 minut 11 na 11 i wtedy byłyby większe szanse na korzystny wynik, nawet przy 0-1.
No w 20 chyba trzeciej minucie dostajemy 6 minut jeszcze przedłużamy, także no kupę zasuwania czasu w niedowadze i ja nie mam do niego pretensji jako człowieka.
Trzeci.
My mamy żal do siebie Przy zachowaniu po prostu, bo my rozmawiamy o sytuacji Bykova, gdzie była praktycznie identyczna. Ale to jest instynkt. Instynkt człowieka, który się ratuje, no, musi to zostawić. Tak samo jak i parę dni temu, tydzień temu na środkowy obrońca, dzisiaj Filip sytuację. Tym bardziej, że dobrze skrócił pole gry Michał. No i mówię, no możemy o tym gadać, my nie możemy takich rzeczy powielać, bo okej, my zasuwamy sporo kilometrów, ale my tu chcemy po prostu grać w równowadze, szukać sytuacji i punktów, zwycięstw.
Ten mecz jeszcze chyba można nazwać o tyle paradoksalnym, że Zagłębie grało w 10, a straciło bramki nie po jakichś atakach pozycyjnych długo budowanych przez Chrobrego, tylko po szybkich atakach.
No i to jakby pokazuje obraz, że kontrola ataku musi być przez nas na pewno mocno zaznaczona w treningu jeszcze bardziej i budować świadomość tego, że wtedy, kiedy atakujemy, po prostu trzeba już myśleć o bronieniu.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, dziękuję wszystkim za spotkanie. Miłego wieczoru.
Dziękuję.
Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu siódmej kolejki rozgrywek Fortuna pierwszej ligi. Zagłębie Sosnowiec przegrywa dzisiaj 1-2 z Chrobrym Głogów. Jest z nami trener drużyny gości. Dobry wieczór, trenerze, bardzo proszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór, witam Państwa. No, trudne spotkanie na trudnym boisku. Chodzi też o teren, na którym zawodnicy zmierzyli się dzisiaj, bo jak każdy widział, po łacie trawy się wyrywały i ciężko było jakoś kibiców zadowolić fajną grą. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no mecz bardzo trudny dla nas, bo po trzech porażkach to niełatwo jest przyjechać do tak klasowej drużyny i wygrać. Także duży wpływ, myślę, miała ta czerwona kartka z 20 którejś minuty i gra w 10, bo gdzieś pod koniec Zagłębie już w drugiej połowie miał mniej sił i gdzieś te nasze ataki przyniosły efekt. Nas bardzo to cieszy i chcemy powtórzyć to zwycięstwo w piątek, bo jak statystycy pewnie śledzą, no nie udało nam się jeszcze u siebie wygrać, więc chcemy w piątek postawić się liderowi i wygrać. Także dziękuję bardzo za mecz trenerowi Skowronkowi. Życzę mu powodzenia dalej w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie, dziękuję za pierwszą część konferencji.
Dziękuję bardzo.